Witajcie w trzecim odcinku z Minecraft Portale. W tym odcinku kontynuujemy nasze portale liczbowe z numerami od 21 do 30. Tak jest. No i te lagi przy niektórych wymiarach będą, bo te wymiary nie są zoptymalizowane niektóre. Przy niektórych będą większe, przy niektórych mniejsze, przy niektórych może nawet nie będzie. Ale to jest snapshot, pamiętajcie. Więc nie narzekać i nie dawać łapek w dół, bo to są filmy o portalach, które pojawiają się tylko na moim kanale. Chyba jest taka seria, nawet na zagranicznym YouTubie nie widziałem, żeby taka seria była. Więc subskrybujcie, lajkujcie, takie filmiki możecie tylko u mnie zobaczyć. Więc bez zbędnego przedłużania już skakujemy do pierwszego portalu. Łapka w górę musi być. Nie wiem, czy wam teraz laguje, czy nie, ale z filmiku będziecie wiedzieć na pewno. Przynajmniej jeden slajd, jak będzie mniej zoptymalizowany wymiar, to i tak zobaczycie go. No tutaj mamy fioletową terakotę, tak jak już widzieliście. Gładki kamień, tłok, przeciętą płytę. Nie wiem, zejdę na dół. No i pajęczynę, no i te kopalnie. No i dirta gdzieś tam chyba widziałem. Nie jestem pewien. Tu jest portal. Dobra. Wymiar numer 22. Czarny beton. Blok suszonych wodorostów. I liście tropikalne. Trochę mało tych liści. A one znikają, bo nie mają drzew. Dużo statków endu. Z losowym wymiarem. Ach, laga, nawet ja miałem. Półpłytki granitowe, schodki z kamienia cegły endowej. No i skrzynki z podstawowymi itemami. Zrobiłem tutaj takie coś, że jak będę robił podsumowanie, to tu będzie portal od 1 do 10 połączone na jednej księdze i tak dalej, a tam mam po prostu przejście. No i trzeci portal.
W którym możemy też mieć statki Endu zauważyć. Dębowe drewno, które jest takie stawiane, to jest takie, takie stawiane to jest takie, jak takie stawiane to jest takie. Trzy kolory drzewa. Jednego drzewa. Fantomy, my mamy inny kolor skina, już to widzę. Gąbka i gładki kamień. A tutaj brzozowe liście i kamienna płyta. W sumie taki wymiar kolorowy. Tam nie wiem, co jest. Tam jeszcze muszę zobaczyć. Gąbka? Gąbka to jest tylko gąbka. Różne bloki mają różne kolory. Czwarty wymiar z liczbą 24. W sumie jak czwarty wymiar, to wiadomo, że 24. O, halo. Dobra, to terakota, pochodnie są innego koloru. Aj, głupie. Ale dziwne dźwięki. Ale będzie lagowało. Gładki czerwony piaskowiec. Lamentorośl. I nylium szkarłatne. Do tego pigliny, najazdy pillagerów. Można zobaczyć i różne kolorowe bloki. Tak samo nasz skin ma inny kolor. I jeszcze widerowe szkielety. Staram się wam opisać, bo jak nie będziecie widzieć tego przez lagi, no to chociaż będziecie wiedzieć, co tam jest, przez to, że ja mówię, a mój dźwięk nie jest tak jakby lagowany. Dobra, kolejny świat, 25. Mamy grzybnię. Wygląda jak nether. Ło. Grzybnie i blok muchomora, ale to się tak fajnie układa. Taki wymiar. Wow, wiadomo, że wymiar. No i dirt. No i woda, nietoperze. I taki jest świat, wygląda. Prawie tak samo jak w pierwszym odcinku był ten z grzybami. Podobne kolory są, ale troszeczkę inne. Skin też lekko przebarwiony. Dobra. 4, 5, 6, 6, 26. Wymiar. Coś się długo wczytuje. Musi być jakiś taki.
O, jestem. A po wyjściu z portalu mamy bloki diamentu. Bloki diamentu, statki endowe z różnokolorowymi blokami, skamieliny z węglem i z kośćmi, skin jest zielony, księżyc jest wielkości jednego piksela, a słońce jest troszeczkę większe. Mamy tutaj również tarczę strzelnicową, ciemnodębowe drewno, latarnię morską i wodę. A na dole koralowce i wodorosty. Tak. No i można zobaczyć jeszcze blazy i schodki z kwarcu. Taki wymiar. No i jeszcze tam widzę witherowego szkieleta. Wymiar numer 27. Portal. Taki dziwny. Skin jest normalny. Kotwicę mamy odrodzenia, skałę macierzystą, Box of Infinite z nieskończonymi książkami, których nie będę używał. A bo to są jakieś... To jest jakieś... To nie są wszystkie randomowe, to mogą być takie same chyba. Nie? Nie wiem. To są chyba losowe. Te zapisy. No i nie wiem, coś tu jeszcze jest takiego? No blok koralowca. I więcej chyba nic nie widzę. Nie, jeszcze jest jasno niebieska terakota, która jest czerwona w tym wymiarze. Dobra. Wymiar numer 28 teraz. Dajcie suba i łapkę w górę, bo jest wczytywanie terenu. A jak jest wczytywanie terenu, to jest fajnie. Dobra, dzień jest szybki. Zespiliśmy się w statku Endu. Czyli już wiadomo, że są statki Endu. Skamieliny z węglem. Portale do miasta Endu. Skrzynki i pochodnie. Jest bodajże woda. Tak, jest woda. Są ciemnodębowe płytki. Półpłytki. Tak jakby. Purpurowe bloki, no bo statki Endu. Coś jest pod tymi płytkami? Tak jest. Mamy szkło jasno-niebieskie i kopalnię. Ender Dragon. Słyszę Ender Dragona. Skrzynki bonusowe, nie wiem, czy mówiłem. Tak, zgubiłem portal.
O, mam go z powrotem. <laughs> Akurat losowo wszedłem w ten statek. Dobra. 29 wymiar. Dobra, dobra, jestem z powrotem, bo było takie cięcie długie. To takie długie, że nawet nie pamiętam, co mówiłem. Więc chyba wchodziliśmy do 29 wymiaru. Dajcie suba i łapkę. Dirt. Granit. Skin zmieniony. Blok śniegu, który jest niebieski. Szczerze mówiąc, to wygląda troszeczkę jak beton. Na samym dole jest lawa, woda, kamień i ruda żelaza nawet. Żwir i ruda węgla. Dałoby się nawet zrobić survival, tylko że nie ma drzew. To jest taki problem. No i chyba tyle w tym wymiarze. Przechodzimy do ostatniego wymiaru na ten odcinek, którym jest wymiar 30. Oto wymiarze 30. Brzozowe deski, które są od góry czarne, a od boku takie jak powinny być. Na samym dole jest lawa, ogień, a reszta świat jest z samych brzozowych desek. No to fajnie. Nieskończone brzozowe deski. Jakby komuś się chciało je zbierać na swój świat. To polecam wymiar z liczbą 30. Pożegnamy się w wymiarze ze smokiem. Albo w zwykłym, bo w sumie nie będzie tak lagował. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Bye bye. Oj, naprawię to. Kiedy indziej.